Pokaż, jak wyglądasz bez koszulki, żeby wiedzieć, czy faktycznie robisz to i wyglądasz dobrze. Słuchajcie, kochana załogo, czyli ja bardzo często dostaję takie pytania odnośnie tego, jak Ty, Ania, wyglądasz, czy faktycznie to, co Ty mówisz, czego nas uczysz, ono działa. I ja staram się nie budować mojej marki, mojej firmy tylko i wyłącznie na moim wyglądzie, na tym, że mam płaski brzuch, czy że Wam pokażę goły tyłek, bo to nie jest najważniejsze. W moim podejściu do treningów oczywiście, że ważne jest to, żebym ja była transparentna i wyglądała dobrze i utrzymywała dobrą formę, ale zależy mi na tym, żebyśmy my patrzyli i zmienili też trochę podejście do ćwiczeń, że ćwiczenia nie są tylko i wyłącznie wtedy i po to, żeby wyglądać super, tylko ćwiczenia są po to, żebyś miała długie, dobre życie, żebyś była sprawna, żebyś miała mniejsze ryzyko kontuzji i osteoporozy, żebyś czuła się pewnie, że są wakacje, że możesz wyjść na zewnątrz, poćwiczyć, nie wstydzić się tego, jak wyglądasz, nie? Czyli to nie jest tylko i wyłącznie wygląd. Wygląd jest ważny i wiadomo, to jest super, czuć się jak ciasteczko i tak wyglądać, nie? Być z siebie dumną, ale jednocześnie długofalowo chodzi nam o to, żeby mieć zdrowe ciało, silne i żebyś była pewna siebie. Także wspaniałego dnia i warto jest trochę inaczej pomyśleć o ćwiczeniach.